Moi teściowie, Janusz i Grażyna, stracili wszystko. Dom, oszczędności, szacunek syna i spokój na starość. A ja? Ja odzyskałam swoje mieszkanie i swoje życie. Stojąc dziś na balkonie mojego krakowskiego mieszkania, tego samego, które próbowali mi ukraść, nie czuję triumfu. Czuję tylko zimną, twardą satysfakcję i spokój, który kosztował mnie więcej niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Pytacie, jak do tego doszło? Opowiem wam historię o zaufaniu, zdradzie i o tym, jak jeden kawałek papieru, o którym myśleli, że nie istnieje, zrujnował ich chciwy plan. Zostańcie ze mną do końca, bo szczegóły tej zemsty są lepsze, niż moglibyście sobie wyobrazić. Nie zapomnijcie zasubskrybować i napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta mnie oglądacie. A teraz wracajmy do historii. Wszystko zaczęło się od zapachu ryb i chłodu. Przenikliwego, wilgotnego chłodu norweskiego wybrzeża, który wchodził w kości mimo trzech warstw ubrań. Stałam na linii w przetwórni łososia w okolicach Tromsø, a moje dłonie, choć w grubych rękawicach, były zdrętwiałe. Pracowałam tam już siódmy miesiąc na rocznym kontrakcie. Każdy jeden dzień był odliczaniem. Odliczaniem do powrotu do mojego pięćdziesięcioośmiometrowego mieszkania na krakowskim Ruczaju, które kupiłam za gotówkę po latach pracy w Anglii. To było moje wszystko. Mój azyl, moja twierdza, moja przyszłość. Wyjeżdżając do Norwegii, chciałam zarobić na jego wykończenie i mały samochód. Mój mąż, Piotr, nie mógł jechać ze mną. Miał dobrą pracę w Polsce, której nie chciał rzucać. Uzgodniliśmy, że rok szybko minie, a pieniądze pozwolą nam na start bez kredytów. Ufałam mu, a co za tym idzie, ufałam jego rodzicom. Janusz i Grażyna wydawali się idealnymi teściami. Zawsze pomocni, zawsze uśmiechnięci. Przed wyjazdem Piotr zasugerował, żebym zostawiła im pełnomocnictwo. Wiesz, Sylwia, tak na wszelki wypadek. A to list trzeba odebrać, a to w spółdzielni coś załatwić. Lepiej mieć niż nie mieć. Zgodziłam się. Pamiętam ten dzień jak dziś. To był kwiecień. Siedzieliśmy przy dębowym stole w mojej jeszcze nieurządzonej kuchni. Pachniało farbą i nowością.
Notariusz, polecony przez znajomego, przygotował dokument. Było to pełnomocnictwo ogólne, ale ustnie z notariuszem i przy teściach zaznaczyłam, że chodzi wyłącznie o sprawy administracyjne, odbiór korespondencji, reprezentowanie mnie przed urzędami w drobnych sprawach, opłacanie rachunków z pieniędzy, które im zostawiłam na osobnym koncie. Teściowa, Grażyna, ścisnęła moją dłoń. Jej własna była ciepła i sucha. Córeczko, nie martw się o nic. Będziemy doglądać twojego gniazdka jak swojego, byleś wracała do nas cała i zdrowa. Uśmiechnęłam się i poczułam falę wdzięczności. Wtedy notariusz zapytał, czy chcę odpis. Coś mnie tknęło. Zawsze byłam przezorna. Tak, poproszę jeden dla siebie. Wsunęłam go do teczki z najważniejszymi dokumentami i zapomniałam o nim. Przez pierwsze miesiące wszystko było idealnie. Dzwoniliśmy do siebie co drugi dzień. Opowiadałam im o pracy, o zorzy polarnej, o tym, jak tęsknię za polskim chlebem. Oni zdawali relacje, że w mieszkaniu wszystko w porządku, że rachunki popłacone, że kwiatki podlane. Wysyłałam im co miesiąc dodatkowe dwieście euro w podzięce za fatygę. W siódmym miesiącu coś się zmieniło. Grażyna zaczęła rzadziej odbierać. Tłumaczyła się złym samopoczuciem. Potem Janusz mówił, że jest zajęta. Rozmowy stały się krótkie, nerwowe. Czułam w ich głosie jakiś dziwny dystans. Zbywali moje pytania, szybko kończyli połączenie. W listopadzie telefony ucichły całkowicie. Dzwoniłam, pisałam es em esy, wiadomości na Messengerze. Nic. Cisza. Piotr też był zaniepokojony, ale próbował mnie uspokajać. Pewnie pojechali do sanatorium i zapomnieli powiedzieć. Znasz ich, są zakręceni. Ale ja czułam, że coś jest bardzo, bardzo nie tak. Ten niepokój wwiercał mi się w żołądek, nie pozwalał spać po dwunastogodzinnej zmianie. Po tygodniu milczenia nie wytrzymałam. Zadzwoniłam do mojej najlepszej przyjaciółki z Krakowa, Kasi. Kasiu, błagam cię, zrób coś dla mnie. Nie mam kontaktu z teściami. Pojedź proszę na Rucza i zobacz, czy w mieszkaniu wszystko gra. Może zostawili jakąś kartkę na drzwiach. Kasia, dobra dusza, zgodziła się bez wahania. Umówiłyśmy się, że zadzwoni do mnie wieczorem. Czekałam na ten telefon jak na zbawienie. Gdy w końcu mój stary Samsung zaświecił jej imieniem, serce podskoczyło mi do gardła. I co? Zapytałam, zanim zdążyła powiedzieć cześć. Po drugiej stronie zapadła cisza. Trwała może trzy sekundy, ale dla mnie była wiecznością. Kasia, mów, co się dzieje, krzyknęłam.
Sylwia, zaczęła powoli, a jej głos był dziwnie pusty. Ja, ja tam byłam. Światło się świeciło w oknach. Podeszłam do drzwi, muzyka grała w środku. Zadzwoniłam dzwonkiem. Zamarłam. Jaka muzyka? Kto tam jest? Teściowie? Nie, Sylwia. Otworzyła mi jakaś kobieta. Młoda, może w naszym wieku. Zapytałam o Janusza i Grażynę, a ona zrobiła wielkie oczy. Powiedziała, że chyba pomyliłam adresy, bo oni tu mieszkają od dwóch miesięcy, z mężem i dzieckiem. Czułam, jak krew odpływa mi z twarzy. Podłoga przetwórni zakołysała mi się pod nogami. Oparłam się o zimną, metalową ścianę. Co? Jak to mieszkają? Kto to jest? Sylwia, oni... Oni powiedzieli, że kupili to mieszkanie. We wrześniu. Świat wokół mnie przestał istnieć. Słyszałam tylko szum własnej krwi w uszach. Kupili? Moje mieszkanie? To niemożliwe. To jakiś koszmarny sen. Ale to, co usłyszała Kasia po chwili i co mi powtórzyła, zmroziło mnie do szpiku kości. Kobieta dodała, że kupili je od starszego małżeństwa, które miało pełnomocnictwo od właścicielki, która podobno miała ogromne długi i musiała pilnie sprzedać nieruchomość, żeby je spłacić. Długi? Ja nie miałam żadnych długów. Pracowałam jak wół, żeby żyć bez nich. W tym momencie dotarło do mnie, co się stało. Ten jeden dokument. To jedno okazanie zaufania. Te ich ciepłe uśmiechy i puste słowa. Wszystko było kłamstwem. Oni sprzedali mój dom, mój jedyny dom. Rozłączyłam się bez słowa. Przez chwilę stałam nieruchomo, a potem poczułam falę tak lodowatej furii, że aż zadrżałam. Natychmiast wybrałam numer teściowej. O dziwo, tym razem odebrała po pierwszym sygnale. Sylwia, dziecko, co się stało? Martwiliśmy się. Jej głos był słodki jak miód z domieszką trucizny. Co się stało? Wycedziłam przez zaciśnięte zęby. Ty się mnie pytasz, co się stało, Grażyno? Sprzedaliście moje mieszkanie. Sprzedaliście mój dom. Po drugiej stronie zapadła cisza. Słyszałam tylko jej przyspieszony oddech. W końcu się odezwała, a jej głos był już twardy, pozbawiony fałszywej troski.
Musieliśmy, Sylwia. Dostałaś wezwanie do zapłaty. Komornik pukał do drzwi. Miałaś ogromne długi, o których nam nie powiedziałaś. Uratowaliśmy ci skórę. Pieniądze są na bezpiecznym koncie. Czekają na ciebie. Pomniejszone o spłatę długu oczywiście. Słuchałam tego potoku kłamstw i czułam, jak gniew ustępuje miejsca zimnej, wyrachowanej precyzji. Komornik? Długi? To było tak absurdalne, że aż śmieszne. Jakie długi, Grażyno? O czym ty mówisz? Pokaż mi to wezwanie. Pokaż mi pismo od komornika. Nie mam go już. Wszystko załatwione, spłacone. Powinnaś nam dziękować. Zrobiliśmy to legalnie. Mieliśmy twoje pełnomocnictwo. Notariusz wszystko sprawdził. Nie masz nic do gadania. Klik. Rozłączyła się. Stałam na mrozie, trzymając telefon w zdrętwiałej dłoni. Zrozumiałam, że to nie jest nieporozumienie. To był plan. Perfekcyjnie wykalkulowany plan kradzieży. Myśleli, że jestem tysiące kilometrów stąd, że nie będę w stanie nic zrobić, że uwierzę w ich bajkę o długach i komorniku. Mało tego, myśleli, że jestem głupia. Że zniszczyłam jedyny dowód, który mógł ich pogrążyć. Ale ja go nie zniszczyłam. Schowałam go głęboko. Mała didaskalia, zanim w ogóle pomyślałam o tym, żeby wyjechać do pracy, spędziłam kilka lat w Anglii, pracując w firmie prawniczej jako asystentka. Wiedziałam co nieco o dokumentach. Gdy podpisywałam to pełnomocnictwo, poprosiłam notariusza o dokładne wpisanie zakresu. Tylko i wyłącznie sprawy administracyjne, bez prawa do zbywania nieruchomości i obciążania jej hipoteką. Oryginał, który dostali teściowie, wyglądał na ogólny, ale zawierał ten kluczowy paragraf. Oni jednak najwyraźniej sądzili, że notariusz, który finalizował sprzedaż, nie zauważy tego zapisu, albo że ja nigdy nie będę miała jak tego udowodnić. Nie wiedzieli, że w mojej teczce w Polsce leży odpis notarialny z pieczątką i podpisem, który jest dokładną kopią oryginału. I ten odpis miał stać się ich gwoździem do trumny. Tego samego wieczoru rzuciłam pracę. Spakowałam swój niewielki dobytek i kupiłam bilet na pierwszy poranny lot do Krakowa. Wojna dopiero się zaczynała, a ja zamierzałam ją wygrać. Lecąc samolotem Wizz Air z Tromsø do Gdańska, a potem łapiąc pociąg do Krakowa, nie spałam ani minuty. W głowie układałam plan działania. Pierwszy krok. Prawnik. Drugi. Zdobycie dokumentów. Trzeci. Złożenie pozwu. Czwarty. Zniszczenie ich.
Gdy po prawie dwudziestu godzinach podróży stanęłam przed moim blokiem na Ruczaju, poczułam ukłucie w sercu. W oknach mojego mieszkania paliło się ciepłe, żółte światło. Na balkonie stał dziecięcy rowerek. Ktoś inny żył w moim domu, śmiał się w mojej kuchni, spał w mojej sypialni. W tym momencie przysięgłam sobie, że odzyskam to miejsce, bez względu na koszty. Nie dzwoniłam ani do Piotra, ani do jego rodziców. Zatrzymałam się u Kasi. Następnego dnia rano o dziewiątej byłam już w kancelarii adwokackiej poleconej przez znajomego Kasi. Mecenas Dąbrowski był mężczyzną po pięćdziesiątce, o spokojnym spojrzeniu i pooranej zmarszczkami twarzy. Wysłuchał mojej historii w milczeniu, przeglądając odpis pełnomocnictwa, który przyniosłam. Co jakiś czas kiwał głową. Gdy skończyłam, zdjął okulary i przetarł oczy. Pani Sylwio, to jest sprawa kryminalna, czyste oszustwo i przekroczenie uprawnień, powiedział spokojnie. Pełnomocnictwo, którego odpis tu widzę, wyraźnie ogranicza zakres umocowania. Paragraf czwarty mówi wprost. Pełnomocnictwo nie obejmuje prawa do zbywania nieruchomości ani zaciągania zobowiązań w imieniu mocodawcy. Sprzedaż pani mieszkania na podstawie tego dokumentu była absolutnie nielegalna. Poczułam pierwszą od wielu dni falę ulgi. Czyli, czyli da się to odkręcić? Zapytałam z nadzieją. Tak, ale to nie będzie proste ani szybkie, ostrzegł. Musimy złożyć pozew o stwierdzenie nieważności umowy sprzedaży. Będziemy musieli udowodnić, że teściowie działali w złej wierze i z przekroczeniem uprawnień, a notariusz, który sporządzał akt, dopuścił się rażącego niedbalstwa, nie weryfikując dokładnie zakresu pełnomocnictwa. Musimy też złożyć zawiadomienie do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa. To będzie długa batalia. Nie wahałam się ani chwili. Ile to będzie kosztować? Mecenas podał kwotę zaliczki. Dziesięć tysięcy złotych. To była duża część moich oszczędności z Norwegii. Wchodzę w to, powiedziałam bez namysłu. Wtedy zadzwonił Piotr. Jego głos w słuchawce był mieszaniną paniki i niedowierzania. Sylwia, gdzie ty jesteś? Rodzice mówią, że wróciłaś i robisz im jakąś awanturę. Co się dzieje? Mówili, że musieli sprzedać mieszkanie, bo miałaś jakieś długi. Przerwałam mu. Piotr, czy ty naprawdę w to wierzysz? Czy ty mnie w ogóle znasz? Twoi rodzice są złodziejami. Ukradli mi dom. Jeśli stoisz po ich stronie, to nie mamy o czym rozmawiać.
Cisza. Słyszałam, jak ciężko oddycha. Ale, ale oni by tego nie zrobili. To musi być jakieś nieporozumienie. Nie ma żadnego nieporozumienia. Jest za to pozew sądowy, który właśnie przygotowuje mój prawnik. Wybieraj, po której stronie stajesz. I rozłączyłam się. Wiedziałam, że stawiam go w strasznej sytuacji, ale w tamtej chwili nie obchodziło mnie to. Liczyła się tylko sprawiedliwość. Rozpoczął się najtrudniejszy okres w moim życiu. Kolejne tygodnie to był maraton. Telefony do urzędów, zdobywanie odpisów z ksiąg wieczystych, spotkania z prawnikiem, przygotowywanie zeznań, gromadzenie dowodów. Mecenas Dąbrowski był niesamowity. Krok po kroku prowadził mnie przez labirynt procedur. Zdobyliśmy kopię aktu notarialnego sprzedaży. Cena transakcji czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Znacznie poniżej wartości rynkowej, która w tamtym czasie wynosiła co najmniej sześćset tysięcy. To był kolejny dowód na to, że działali w pośpiechu i z chęci szybkiego zysku. W akcie notarialnym widniał numer konta, na które przelano pieniądze, konto należące do mojego teścia, Janusza. Ich bajeczka o bezpiecznym koncie czekającym na mnie była kłamstwem. Prokuratura wszczęła śledztwo. Teściowie zostali wezwani na przesłuchanie. Oczywiście trzymali się swojej wersji o moich rzekomych długach. Twierdzili, że oryginalne pełnomocnictwo, które posiadali, nie miało żadnych ograniczeń i że mój odpis musiał być sfałszowany. To była ich linia obrony – podważyć autentyczność mojego dowodu. Ale mój prawnik był na to przygotowany. Wystąpiliśmy do notariusza, który sporządzał oryginał, o potwierdzenie autentyczności odpisu. Jego kancelaria odnalazła w archiwum trzeci egzemplarz dokumentu, który jest standardowo przechowywany. I ten egzemplarz był identyczny z moim. Zawierał ten sam paragraf czwarty, wykluczający sprzedaż nieruchomości. Gdy otworzyłam maila od mecenasa Dąbrowskiego z załączonym skanem potwierdzenia z kancelarii notarialnej, poczułam, że szala zwycięstwa przechyla się na moją stronę. Ich kłamstwo zostało zdemaskowane. W międzyczasie musiałam skonfrontować się z nowymi lokatorami. Było to jedno z najtrudniejszych doświadczeń. Młode małżeństwo z małym dzieckiem. Byli w szoku. Pokazałam im mój odpis pełnomocnictwa, opowiedziałam całą historię. Byli ofiarami tak samo jak ja. Kupili mieszkanie w dobrej wierze.
To oni poinformowali mnie, że teściowie bardzo naciskali na szybką transakcję, oferując niższą cenę za sfinalizowanie wszystkiego w ciągu tygodnia. Byli wściekli i przerażeni. Zapewniłam ich, że moim celem nie jest wyrzucenie ich na bruk, ale odzyskanie mojej własności w legalny sposób. Oni z kolei zapowiedzieli, że jeśli unieważnimy umowę, będą domagać się od moich teściów zwrotu pieniędzy wraz z odsetkami i odszkodowaniem. Machina ruszyła i nie dało się jej już zatrzymać. Ciekawa jestem, co wy byście zrobili na moim miejscu, mając świadomość, że niewinni ludzie mogą ucierpieć. Proces cywilny o unieważnienie umowy ciągnął się miesiącami. Teściowie wynajęli prawnika, który próbował wszystkiego. Podważał moje zeznania, insynuował, że sama chciałam sprzedać mieszkanie, a teraz się rozmyśliłam. Próbował zdyskredytować notariusza, który sporządził pełnomocnictwo. Piotr w końcu przejrzał na oczy. Po tym, jak zobaczył dowody, odsunął się od rodziców. Nie zamieszkał ze mną, wynajął kawalerkę. Nasze małżeństwo wisiało na włosku, ale przynajmniej nie stał już po ich stronie. Jego wsparcie było jednak chłodne i niepewne, jakby wstydził się za swoją rodzinę i za swoją początkową naiwność. Pierwsza rozprawa była dla mnie gehenną. Musiałam stanąć twarzą w twarz z Grażyną i Januszem. Siedzieli po drugiej stronie sali, patrząc na mnie z nienawiścią. Nie było w nich śladu skruchy. W ich oczach byłam tylko przeszkodą. Kimś, kto zepsuł ich genialny plan na łatwe pieniądze. Zeznawałam jako pierwsza. Mówiłam spokojnie, rzeczowo. Przedstawiłam historię mojego wyjazdu, zaufania, jakim ich obdarzyłam i zdrady, jakiej doznałam. Mecenas Dąbrowski przedstawiał kolejne dowody. Odpis pełnomocnictwa, potwierdzenie jego autentyczności, akt notarialny sprzedaży, wyciągi z konta Janusza, na które wpłynęły pieniądze. Potem zeznawali oni. Kłamali jak z nut. Grażyna płaczliwym głosem opowiadała o rzekomych listach od firm windykacyjnych, które do mnie przychodziły, o telefonach od komornika. Oczywiście nie mieli na to żadnych dowodów. Wszystko wyrzuciliśmy, jak tylko dług został spłacony, żeby Sylwia nie musiała się denerwować po powrocie. Mówiła, ocierając suchą chusteczką suche oczy. Janusz potwierdzał jej wersję, dodając, że działali dla mojego dobra, że chcieli mnie chronić. To było tak obrzydliwe przedstawienie, że miałam ochotę wstać i krzyknąć, ale mój prawnik uprzedził mnie, żebym zachowała spokój. Niech się pogrążają, szepnął. I pogrążali się.
Sędzia, doświadczona kobieta o surowej twarzy, zadawała im coraz bardziej szczegółowe pytania. O nazwę firmy windykacyjnej, o sygnaturę sprawy komorniczej, o dokładne kwoty. Gubili się w zeznaniach, plątali. Ich wersje zaczynały się rozmijać. Przełom nastąpił, gdy na świadka został wezwany notariusz, który sporządzał akt sprzedaży mieszkania. Przyznał pod presją pytań mojego adwokata, że widział paragraf o ograniczeniu pełnomocnictwa, ale teściowie zapewnili go, że ja jestem świadoma sprzedaży i wyraziłam na nią zgodę telefonicznie, a oni pilnie potrzebują sfinalizować transakcję. Pokazali mu sfałszowane es em esy, które rzekomo ode mnie otrzymali. Notariusz przyznał, że postąpił nieprofesjonalnie, dając wiarę ich zapewnieniom, zamiast wymagać ode mnie pisemnego potwierdzenia lub pełnomocnictwa szczególnego. To był gwóźdź do ich trumny. Sąd miał już pełen obraz sytuacji: oszustwo, przekroczenie uprawnień i rażące niedbalstwo notariusza. Wyrok zapadł po ośmiu miesiącach od złożenia pozwu. Tego dnia sala sądowa wydawała się wyjątkowo duszna. Sędzia odczytała sentencję wyroku. Głos miała monotonny, ale każde słowo uderzało we mnie jak młotem. Sąd stwierdził nieważność umowy sprzedaży mojego mieszkania. Z powodu działania pełnomocników z rażącym przekroczeniem zakresu umocowania i w złej wierze. Teściowie zostali obciążeni wszystkimi kosztami sądowymi, w tym kosztami zastępstwa procesowego. W praktyce oznaczało to, że musieli zwrócić czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych plus odsetki małżeństwu, które kupiło moje mieszkanie. A ja wracałam na hipotekę jako jedyna właścicielka. Gdy sędzia skończyła, wstałam na drżących nogach. Spojrzałam na Janusza i Grażynę. Siedzieli jak skamieniali. Ich twarze były popielate. Nienawiść w ich oczach zastąpił pusty, przerażony wzrok ludzi, którzy właśnie zdali sobie sprawę, że przegrali wszystko. Ich chciwość doprowadziła ich do ruiny. Ale to nie był koniec. Sprawa karna toczyła się równolegle. Tam zarzuty były znacznie poważniejsze, oszustwo znacznej wartości. Groziło im do dziesięciu lat więzienia. Ostatecznie, ze względu na wiek i niekaralność, dostali wyrok w zawieszeniu, ale także ogromną grzywnę i obowiązek naprawienia szkody.
Notariusz stracił prawo do wykonywania zawodu i również musiał zapłacić odszkodowanie teściowie. Żeby spłacić kupujących i grzywnę, musieli sprzedać swój dom. Dom, w którym wychował się Piotr. Stracili wszystko, co mieli. Zamieszkali w wynajmowanej kawalerce na obrzeżach miasta. Piotr zerwał z nimi kontakt. Powiedział mi, że nie jest w stanie spojrzeć w oczy ludziom, którzy z zimną krwią próbowali zniszczyć życie jego żony. Nasze małżeństwo przetrwało, ale było inne, zbudowane na nowo, na gruzach starego zaufania. Zajęło mi to kolejne dwa miesiące, żeby dopełnić wszystkich formalności i fizycznie odzyskać mieszkanie. Młode małżeństwo, które je kupiło, wyprowadziło się, gdy tylko otrzymali pieniądze od teściów. Weszłam do pustych pomieszczeń. Echo niosło odgłos moich kroków. Mieszkanie było moje, ale czułam się w nim obco. Zapach obcych ludzi, ślady ich życia. Zaczęłam generalny remont. Zerwałam podłogi, skułam tynki. Chciałam pozbyć się każdego śladu po nich i po tym, co się stało. Dziś, rok po wyroku, siedzę na moim balkonie. Mieszkanie jest urządzone dokładnie tak, jak sobie wymarzyłam. Pachnie świeżością i kawą Tchibo Family, którą właśnie piję. Patrzę na panoramę Krakowa i czuję spokój. Czy było warto? Tak. Czy to była słodka zemsta? Nie. To była walka o przetrwanie, o sprawiedliwość, o odzyskanie tego, co moje. Teściowie próbowali mnie zniszczyć, myśląc, że jestem słabą, samotną kobietą, tysiące kilometrów od domu. Przeliczyli się. Nie docenili mojej siły, mojej determinacji i, co najważniejsze, mojej przezorności. Ten jeden mały odpis notarialny, schowany w teczce na dnie szafy, stał się instrumentem sprawiedliwości. Zniszczył ich kłamstwa i chciwość. A ja? Nauczyłam się, że zaufanie jest przywilejem, na który trzeba sobie zasłużyć, a nie czymś, co rozdaje się na podstawie więzów krwi czy ładnych słówek. I wiem jedno, nikt już nigdy więcej nie odbierze mi mojego domu.